Film jest relacją z rejsu o charakterze integracyjnym. Załogę dwóch dużych żaglówek stanowi grupa kobiet i mężczyzn w różnym wieku. Na pokładach znajdują się również osoby z wyraźnymi niepełnosprawnościami, m.in. zespołem Downa czy porażeniem mózgowym. Osoby te są pod troskliwą opieką załogi. Dzięki kamerze stajemy się uczestnikami tego niezwykłego rejsu. Podziwiamy piękne widoki z błękitnym niebem odbijającym się w gładkiej tafli jeziora, otoczonej zielenią przybrzeżnych zarośli. Obserwujemy krzątaninę załogi, która dba o prawidłowo napięte na wietrze żagle, obok których łopoce bandera projektu Be Together. Mamy także możliwość przyjrzeć się wyprawie z bliska. To dzięki migawkom nakręconym jakby telefonem komórkowym lub starą kamerą. Najczęściej są to mini wywiady prezentujące wrażenia poszczególnych jej uczestników. Ale jesteśmy również świadkami przygotowywania posiłku czy spędzania wolnego czasu. Zdjęcia kręcone są o różnych porach dnia. Na niektórych ujęciach uczestnicy są ciepło ubrani w bluzy lub nawet kurtki, co sugeruje wczesny poranek. Na innych łapią promienie słońca, korzystając z letniej pogody. Film rozpoczyna się białą planszą z czarnym logo twórczego projektu integracyjnego Be Together. Chwilę później jesteśmy już na pokładzie żaglówki. Jest piękny, słoneczny dzień. Błękitne niebo, żagle idą w górę i ruszamy w rejs.
Zaczynamy. Dzisiaj mamy, <laughs> nie wiem który, po prostu nie ogarniamy, bo jest nam tak dobrze.
Krótkie migawki pokazują uczestników rejsu. Spokojną toń jeziora przecinają dwie żaglówki, płynąc jedna za drugą. Załoga naciąga liny ożaglowania. Inni napawają się widokami.
Zaczynamy rundkę. Trzy rzeczy, pozytywne oczywiście, które nam się podobają.
Tu.
Co ci się podoba?
Ja jestem pijany.
To nieprawda!
Nie?
Nieprawdą jest!
Ale Krzysiu, ale czym jesteś pijany?
Dobra.
Wiatrem czy słońcem?
No słońcem.
Słońcem, to rozumiem.
Piękna pogoda, super załoga. Jest świetnie.
Kurczę, wiecie, taka przestrzeń jest super. I to, że się strasznie cykałam, już się nie cykam i się cieszę.
Jest dużo wolności w nas, jest dużo wolności wokoło i tylko trzeba pilnować kursu.
Zbiorowe ujęcie na rufie żaglówki. Niepełnosprawni uczestnicy są w kapokach pod opieką załogi. Mężczyzna z wyraźnym porażeniem mózgowym pomaga napinać liny ożaglowania.
Karolina, trzy życzenia do naszych trzech złotych okoni z ławie... Okoniczków.
Okoniczków malutkich.
Czego byś pragnęła?
Ja bym chciała, żeby jeszcze na tym rejsie nas przehulało. Tak. Porządnie przewiało, przehulało.
Drugie by było po prostu niech ta chwila trwa jak najdłużej, bo jest po prostu przewspaniała.
No, żebyśmy sobie tak płynęli jak najdłużej.
Migawki z rejsu. Gładka jak lustro toń wody, po której majestatycznie sunie jacht.
Panorama na jezioro udekorowane niezliczoną liczbą postawionych żagli.
No dobra, to Siunia, co robisz, żeby się lepiej poczuć?
Czasami przytulam się do mojej mamy, a mama do mnie się przytula. Po prostu się wspieramy. No i jem bardzo dobrą gorzką czekoladę.
Och.
To ja na pewno idę popływać. No i też wygadanie się i poprzytulanie.
No i jak sobie popłaczę, to też czasami pomaga.
Oba jachty zakotwiczone obok siebie. Starsi mężczyźni wędkują, młodzież relaksuje się. Kobieta pływa w kapoku obok jachtu zabezpieczona liną. Szkolenie z węzłów marynarskich.
Ja mam takie pytanie. Jedna rzecz może być tylko, którą w sobie lubię.
Pomocna jestem.
Trudne pytanie.
Bardzo.
Super.
No po prostu lubię siebie taką po prostu, jaka jestem.
Ja w sobie lubię taką ciekawość świata i to, że lubię nowe rzeczy, nowe doświadczenia, uczenie się tego wszystkiego.
No.
Ja mam taką zawsze rzecz, którą mówię, jak ktoś mnie o to pyta, której bardzo długo nie potrafiłam w sobie zaakceptować, a teraz ją bardzo lubię, że wywalam emocje po prostu od razu. Kiedyś uznawałam to za mega słabość, a teraz myślę, że to jest okej. I to lubię w sobie, że po prostu leci.
No, musimy dodać, że Karolina była bardzo odważna podczas halsów.
O matko.
No. Się dobrze zapierała.
No.
Może odwaga to taka cecha też do odkrycia dla ciebie.
No.
W sumie no, to jestem osobą odważną, ale są rzeczy, które się boję, to chyba każdy.
Chyba podobnie jak Ola, lubię w sobie spokój, chociaż im jestem starsza, tym bardziej go tracę.
Jak jesteś jeszcze młody, to walczysz z tym, nie? Walczysz z rzeczami, na które nie masz wpływu. <laughs> A później przychodzi ta refleksja, że nie ma sensu, bo życie jest krótkie, nie?
No dobra, ktoś by może coś dorzucił?
Wiesz, co ja w tobie lubię? Uwielbiam w tobie taką radość, wiesz? Radość z takich najmniejszych rzeczy. Jak płyniemy, to ty mówisz, jakie ładne drzewo, jaki ładny widok. Wiesz co, ja czasami nie zwracam uwagi na takie rzeczy i dzięki tobie zaczęłam patrzeć. Więc dzięki, Ola.
Ja kocham kapitana. A Tosia też kocha.
No tak.
Kapitana też lubię.
Też lubię.
I machamy teraz!
Szybciej machajcie, bo jajecznica nam się spali.
Dzięki! Dzięki!
I kilka słów tutaj na koniec do kamery prosimy.
Kilka słów do kamery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan przyszedł tutaj robić?
Nic.
Nic? Tak nic pan nie robi tutaj?
Tak.
Żegluję. Powiedz, że żeglujesz.
Żegluję.
Żeglujesz, mhm, rozumiem. A co ci się najbardziej podobało tutaj?
Mikołajki.
Mikołajki. Czyli to był najlepszy port dla pana, tak?
Tak.
Okej. A co było fajnego w Mikołajkach?
Polski adwokat.
Pączki z adwokatem, rozumiem. To jest zrozumiałe. Dziękujemy panu za wywiad.
Tak.